Witajcie moi drodzy. Dziś powiemy o budżecie. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, na co idą te wasze ciężko zarobione pieniądze? No i dobrze się składa, bo jesteśmy w trakcie procedowania najważniejszej ustawy w roku, czyli ustawy budżetowej. Jesteśmy po tak zwanym pierwszym czytaniu, po pracach w Komisji Finansów, więc mogę Wam powiedzieć kilka słów, jak już się zaczyna nam klarować ta, te nasze wydatki i dochody budżetu państwa. Dochody budżetu państwa rosną i to zarówno V A T, jak i akcyza, ale również C I T w dużej mierze, dlatego że pamiętajcie, że uchwaliliśmy ustawę o wzroście C I T u dla sektora bankowego. Mam nadzieję, że ją prezydent podpisze, bo leży na jego biurku i czeka. Rośnie też nieznacznie P I T, ale powiem Wam za chwilę, dlaczego tylko nieznacznie. No to przejdźmy do wydatków, bo to zazwyczaj Was najbardziej interesuje. Największe wydatki to wydatki na obronność, czyli na do stosowanie naszej armii do wymogów obecnego świata. Przede wszystkim inwestycje w sprzęt, w uzbrojenie, w, w zwiększenie liczebności armii polskiej, ale również w ochronę ludności i obronę cywilną. Drugi taki duży wydatek to jest ochrona zdrowia. Tutaj jest dwieście czterdzieści siedem miliardów przewidziane i to jest o dwadzieścia pięć miliardów więcej niż w roku bieżącym. Dlatego nie rozumiem tych wszystkich krzyków i awantur opozycji, która twierdzi, że ochrona zdrowia czy służba zdrowia jest w stanie tragicznym. Tak nie jest, to jest tylko i wyłącznie hucpa polityczna. Kolejne rzeczy to są transfery socjalne. sto dwadzieścia dwa miliardy złotych. Dużo, ale pamiętajcie, że sami wielu z Was korzysta z tych transferów, bo to jest na przykład osiemset plus, na które idzie sześćdziesiąt, żeby Was nie skłamać, sześćdziesiąt jeden przecinek siedem miliarda złotych. To jest na przykład aktywny rodzic, na który idzie sześć miliardów złotych. Więc no, sami przyznacie, że te pieniądze w jakiś sposób do Was wracają. Mamy też wzrost zasiłku pogrzebowego, bo zwiększyliśmy go w tym roku z czterech do siedmiu tysięcy złotych. Przez lata nie był rewaloryzowany, w związku z tym to już się aż prosiło. Więc suma tych wydatków to jest jeden przecinek dwa miliarda złotych. Mamy też coś dla emerytów i rencistów. Emerytury i renty są, będą rewaloryzowane i tutaj na ten cel przeznaczone jest dwadzieścia dwa miliardy złotych. Ale jest też renta wdowia, która rusza od przyszłego roku, siedem miliardów złotych i trzynasta i czternasta emerytura, która kosztuje nas um, Moi drodzy, trzydzieści jeden przecinek osiem miliarda złotych. Mamy też duży wydatek w postaci dochodów samorządów. I tutaj właśnie chcę wrócić do tego P I T u, o którym powiedziałam, bo to głównie z tego podatku idą środki na wszystkie subwencje do samorządów, ale również na dochody samorządów terytorialnych. Od tego roku obowiązuje nowa, znowelizowana ustawa o finansach publicznych, gdzie uczciwie dzielimy się z samorządami wpływami z podatków. Na ten cel w tym roku sto dziewięćdziesiąt trzy przecinek osiem miliarda, to jest o dziewiętnaście przecinek siedem miliardów więcej nawet niż w roku bieżącym. Mamy też taką, taki, taki wydatek, który nie jest fajny, ale który ponosić musimy, czyli obsługa długu publicznego. To jest obsługa między innymi obligacji zaciągniętych skarbowych oraz kredytów. Przez osiem lat PiS zadłużył nas na kwotę biliona sześciuset czterdziestu miliardów złotych. No, ktoś teraz musi te odsetki spłacać. To jesteśmy my wszyscy, drodzy wyborcy, drodzy obywatel-, drogie obywatelki, drodzy obywatele. Mamy także takie wydatki jak instytucje państwowe. Instytucje państwowe, czyli Kancelaria Prezydenta, czyli mamy też takie wydatki jak instytucje państwowe, czyli Kancelaria Prezydenta, Sejm, Senat, Ministerstwa, Sąd Najwyższy, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, Najwyższa, Najwyższa Izba Kontroli, um, Państwowa, Państwowe Biuro Wyborcze. Tutaj rząd przewidział wydatki na poziomie dwudziestu czterech miliardów złotych, ale na Komisji Finansów obniżyliśmy niektórym z tych instytucji wydatki i zaraz Wam powiem, którym. Posługuję się, żeby nie być gołosłowną, posługuję się dokumentem, czyli złożonymi poprawkami do ustawy budżetowej, który to dokument wpłynął do Komisji Finansów. No i tak, obniżyliśmy, moi drodzy, na przykład Kancelarii Prezydenta o dwanaście milionów, Kancelaria Sejmu mniej niż, mniejsze o szesnaście milionów, Senatu mniej o dwadzieścia osiem milionów, Sąd Najwyższy mniej o dwadzieścia dwa miliony. Podaję tylko niektóre. Najwyższa Izba Kontroli mniej o osiemdziesiąt dziewięć milionów, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji mniej o dziesięć milionów, Krajowe Biuro Wyborcze mniej o dziewięć milionów i na przykład Instytut Pamięci Narodowej mniej o osiemdziesiąt dwa miliony. I po co to zrobiliśmy? Po to, że uzyskane w ten sposób oszczędności na poziomie no, ponad pięciuset milionów złotych przeznaczamy na trzy obszary.
Po pierwsze, szkolnictwo wyższe i nauka. Te środowiska od kilku tygodni już postulują o to, że na, na nakłady na szkolnictwo i naukę są zbyt małe. Bo to nie tylko są uczelnie wyższe, to są również instytuty badawcze. W związku z tym z tych zaoszczędzonych pieniędzy płynie dla nich dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Drugie to jest Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, tu jest sto sześćdziesiąt pięć milionów. No i trzecie, Agencja Wywiadu, pięćdziesiąt pięć milionów. Dlaczego akurat tak? Dlatego, że przez lata pewne instytucje były mocno dofinansowane, a niektóre były po prostu niedofinansowane. Wyrównujemy szanse, niektóre instytucje muszą dostać po prostu więcej pieniędzy. No ale w budżecie mamy też taki potężny zastrzyk pieniędzy na inwestycje. Dwie, czy może nawet kilka takich najważniejszych inwestycji to przede wszystkim Centralny Port Komunikacyjny, na budowę zabezpieczone środki, ale najpierw trzeba dostosować infrastrukturę drogowo-kolejową i na to przeznaczamy w budżecie pięćdziesiąt trzy przecinek dziewięć miliarda złotych, to jest o trzydzieści siedem miliardów więcej niż w roku bieżącym. Mamy też mieszkalnictwo. Ruszył program, w związku z tym na dwa tysiące dwudziesty szósty rok sześć przecinek siedem miliarda na wybudowanie dwudziestu tysięcy mieszkań. No i oczywiście ten program będzie się rozwijał. Są zabezpieczone środki pod budowę pierwszej elektrowni jądrowej, której budowa już ruszyła. Mamy też program Polskie Morze, które ma wzmocnić infrastrukturę morską, na przykład poprzez modernizację portów w Świnoujście. Ale też są inwestycje offshore'owe na morzu, jak również inwestujemy w tą energetykę lądową, energetykę z odnawialnych źródeł energii, po to, żeby obniżać, wciąż obniżać koszt energii. No i drodzy Państwo, wskaźniki na koniec. Polska gospodarka rozwija się w tempie dwa razy wyższym niż średnia europejska. Inflacja jest na poziomie około trzech procent, natomiast bezrobocie jest na pozi-, jest na poziomie pięciu procent i cały czas spada i to też jest mniej niż średnia europejska. Podając te wszystkie dane, zawsze się kieruję danymi, które pochodzą z rzetelnych i sprawdzonych źródeł, na przykład Eurostat, na przykład nasz Główny Urząd Statystyczny, na przykład dokumenty z Ministerstwa Finansów, bądź też z, które wpływają do Kancelarii Sejmu. Natomiast opozycja wciąż krzyczy, że kłamiemy. Opozycja i oczywiście ich akolici. No ale ja naprawdę nic za to nie mogę, że ktoś nie umie czytać ze zrozumieniem. To są wszystko dane podawane przez instytucje legalnie działające. W związku z tym naprawdę mamy się czym chwalić i to też jest zasługa wasza, drodzy drogie obywatelki, drodzy obywatele, drodzy, drodzy Państwo, że razem potrafimy rozwijać naszą, nasz kraj w takim, w takim dużym tempie. No dobrze, kochani, mam nadzieję, że Wam przedstawiłam w takiej pigułce budżet, co się w tej chwili dzieje, na jakim jesteśmy etapie. No nie jestem w stanie omówić całego budżetu, bo to jest rzeczywiście wielka cegła, no mniej więcej taka. W związku z tym musimy, musimy tak wybiórczo troszeczkę przelecieć przez ten budżet, ale budżet wygląda całkiem nieźle i na pewno każdy z Was coś z tego budżetu będzie mógł skorzystać. Pamiętajcie na koniec, żeby mnie zasubskrybować mój kanał, bo przegapicie kolejne odcinki. Do zobaczenia.